Stanowisko komendanta Bieszczadzkiego Oddziału Straży Granicznej obejmuje równie doświadczony, bardzo dobrze przygotowany komendant, pan generał brygady Tomasz Zybiński. Od dziesięciu lat był na innych, daleko wysuniętych rubieżach Rzeczypospolitej, ale jestem przekonany, a wręcz pewny, że doskonale pan poradzi sobie na tym odpowiedzialnym odcinku granicy państwowej i jestem przekonany, że będzie pan doskonale zarządzał kadrami, jakie pan otrzymuje już dzisiaj, bo od dzisiaj zaczyna pan pełnić swoją służbę na tym stanowisku. Życzę panu i państwu spokoju na granicy.
Tutaj ta służba, mimo tego, że była wymagająca, ale była naprawdę wielką przyjemnością. To dzięki waszemu zaangażowaniu, waszej postawie mogłem godnie piastować stanowisko komendanta Bieszczadzkiego Oddziału.
Ja również ze swojej strony deklaruję chęć współpracy z państwem na każdym jednym szczeblu, po to, żebyśmy mogli spełnić oczekiwania z naszej strony pana komendanta głównego, ale przede wszystkim myślę społeczeństwa, żeby nasze społeczeństwo mogło czuć się bezpieczne na całym terytorium województwa podkarpackiego, poczynając od granic.